Eee, witam w odcineczku. Tutaj będą... Będzie pięć postaci najsilniejszych w uniwersum Naruto. Numer piąty. Kakashi Hatake. Eee, no, regularnie jakby je, nie jest najpoten- jedną z najmocniejszych postaci, ale dostał Sharingana od Obito i to stało, zrobiło go dużo silniejszym niż jest. Tak więc niestety jego śmierć była tragiczna. Minato Namikaze. E, regularnie to był e, silniejszy od Kakashiego, był senseiem Kakashiego, Obito i kogoś jeszcze, nie pamiętam. Ale został czwartym Hokage, pokonał dziewięcioogoniastego i jest też ojcem Naruto. I niestety zginął w ten sam dzień i za, co Naruto się urodził i zapieczętował w nim moc dziewięcioogoniastego. E, Hashirama został pierwszym Hokage, pokonał w, w bitwie Madara Uchiha. Nie ma za dużo co o nim gadać. Madara Uchiha jest jednym z poprzedników Sasuke i walczył w bitwie i przegrał z Hashirama. Naruto Uzumaki został siódmym Hokage po tym, jak bardzo tego chciał, ale dopiero w wieku dorosłym. Był, został razem z Hinatą, a jego ojcem był Minato Namikaze. I też Naruto. W, jak był młodszy, bardzo chciał zostać tym Hokage, ale gdy mu się udało, to się cieszył. I, i jest najbardziej lubianą postacią z uniwersum Naruto. Itachi Uchiha. Musiałem go dodać. On wyłazi aż poza skalę z tą swoją mocą. Niestety zginął w walce ze swoim młodszym bratem Sasuke. Ale niestety, ale jest najpotężniejszą postacią, oczywiście moim zdaniem, w uniwersum Naruto. Niestety, szkoda mi jego śmierci.